Siemanko, witam wszystkich. Wiem, że długo czekaliście na materiał. Jak zwykle zapowiadam, że będę dużo nagrywał, jak zwykle chuja z tego y, wychodzi. Dzisiaj konkurs fibowski Constanta. Ocenimy sobie, zobaczymy. Musimy nadrabiać, bo już duże zaległości są z tymi konkursami fibowskimi. Y, jutro powinien się pojawić materiał z konkursu jeszcze, gdzie tam y, skakał ten za granicą Dominik Gonzalez, gdzieś tam Chicago, nieważne, ale coś innego niż FIBA. Także zapraszam wszystkich do oglądania bez zbędnego pierdzielenia. No i oglądamy. Od razu puszczam sobie tutaj play i szczerze nawet nie wiem, co się wydarzyło na tym konkursie, kto wygrał, kto startuje, mm, bo było to już chwilę temu, chyba z miesiąc. O, jakie dziunie na początek, to jest zawsze dobry zwiastun dobrego odcinka, więc już od razu głosujemy w komentarzu pani po lewej czy pani po prawej. Ta pani po prawej chyba ewidentnie smutna przyszła tutaj, yy, wkurwiona pewnie, bo się pochlała ze swoim chłopem, a ta po lewej yy, w sumie też wkurwiona, obydwie dwie wyglądają jak wkurwione albo jak siostry jakieś. No ale wracając do dzisiejszego konkursu, kogo mamy? Mm, Mamy Grabo, to pierwsza osoba, którą widzimy tutaj w konkursie. Mamy również tutaj Węgra, Węgra, którego widzieliśmy na konkursie wsadów w Debrecen, który wygrał i chyba gdzieś tam, nie wiem, zasłużył sobie na miejsce tutaj w konkursie. Aczkolwiek mniej więcej gdzieś tam śledząc na przestrzeni ostatnich tygodni, nic się nie zmieniło w tych konkursach. Dalej, kurwa, startują wszyscy ci sami między sobą i jeden chuj warte są te konkursy. I kolejnym uczestnikiem jest tutaj Bartek Szwed, czyli kolejny Polak, można powiedzieć, że taki prawie polski konkurs wsadów dwóch Polaków i Węgier. Yy, Polak, Węgier, dwa bratanki do szklanki, coś jakoś tak. Dobra, na razie jakieś zbliżenia na, yy, mamy tutaj na kibiców. Nie wiem, co tam u was słychać, mam nadzieję, że wszystko ok. Ja ciężko trenuję, jeśli chcecie skakać wyżej, zapraszam na hadzbe kropka p l, znajdziecie sobie tam treningi dla dunkerów, koszykarzy, indywidualne i właściwie wszystko, co się da. Chłopy się rozgrzali, wchodzą teraz za ściankę, no i będą prezentowani. Yy, R O C Dunk Contest, Piotr Grabo-Grabowski, Daniel Pap, yy, Węgry i Bartosz Szwed Den? Dania? Co to kurwa, co tu się dzieje w ogóle? Przecież pomijam, że jest Polakiem, pomijam, że jest Polakiem mieszkającym w Norwegii, mającym nazwisko Szwed, wiem, to skomplikowane dla wielu osób, no ale tak jest po prostu. Ale no, już jakaś Dania, no No nie. No i prezentacja zawodników, Grabo, kogo tutaj dalej mamy. Dawać, dawać, dawać chłopy, wychodzić. Chuchanko w ręce. sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu zaniżone, Grabo ma około sto osiemdziesiąt pięć albo nawet może i troszkę więcej, yy, wzrostu. sto, ile tam było? siedemnaście wyskoku. Yy, tutaj około stu dwudziestu skacze na pewno. Yy, co nie pokazali innych zawodników? Czekajcie, czekajcie, o chuj tu chodzi. Czekajcie, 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 czekajcie. Słuchajcie. Kurwa, no i znowu, że cisnę. No Grabo pokazali, zaprezentowali go, a inni? No innych też, kurwa, to nie jest prezydent, pamiętajcie o tym. To nie jest prezydent, więc nie pokazali tutaj y, imion i nazwisk y, Bartka Szweda i Daniela Papa, ich tam gdzieś y, wzrostu i tak dalej. No także, jak to mówią, chujowo, ale stabilnie. Dobra, więc zaczynamy sobie konkurs wsadów, no i jako pierwszy paczkę będzie robił Grabo. Nie będę tutaj już naprawdę za wiele rozkminiał, ale to jest sto procent double up. Nie spodziewam się tu jakiegoś, jakiejś innej zmiany od kilku lat właściwie. Widzimy cały czas to samo rozpoczęcie konkursu. Yy, mam nadzieję tylko, że nie będzie trzydzieści double upów w tym konkursie, yy, po łokcie, po wszystkie inne możliwości. Podejrzewam, że jest to double up. Yy, nad, w tym wypadku nad dwoma osobami, widzieliśmy nad trzema, widzieliśmy yy, nad naprawdę każdą właściwie ilością yy, osób. Nie myli się, nie pudłuje. Yy, pierwsza próba. Yy, spójrzmy sobie może w powtórce, jak wykonany. Mm, wiadomo, gdybym oceniał tutaj trzech słabych gości i wiedział, że konkurs jest jakiś eliminacyjny, no to wtedy na taki konkurs jest to wow. Na Grabo gdzieś i Bartka Szweda wiem, że w konkursie będą potrafić robić tutaj naprawdę niezłe rzeczy. Dobry, nierewelacyjny, po prostu double up. Zaczynamy sobie ósemeczką, niczym więcej tutaj. Dziewiątki, dziewiątki, dziewiątki. Więc powiedzmy, niech im już będzie. Ja jestem tak zwany Russian Judge, czyli zawsze oceniam niżej niż pozostali, bo wolę mieć zawsze gdzieś na super turbo przejebane paki zostawione, yy, zostawione gdzieś tam punkty. No i dobra, zobaczmy sobie dalej. Kto następny tutaj będzie dawał pakulca? Okej, Daniel Pap. Pap. W papę. Yy, można w papę wziąć. Vertical dziewięćdziesiąt dziewięć i metr dziewięćdziesiąt. No dobra, pokazali teraz chociaż. Okej, pod nogą z narzutu. Yy, bardzo dziwnie wykonany, znaczy dziwnie. Wskoczył z prawej nogi, skończył lewą ręką, bo jest chyba leworęczny, nie chcę skłamać teraz. Yy, aczkolwiek bardzo wysoki. Mm, No nie ma szału, też bardzo nieczysto to tutaj wlazło i wyglądało naprawdę nieźle, bo się tak trochę sponiewierał, prawie sobie język odgryzł, yy, ale mimo to naprawdę nie jest to wsad, że tak powiem, no choć nie uważam double upa za super specjalny wsad w dzisiejszych czasach, no to taka siódemka po prostu za to pod nogą. Yy, Gdyby był to wsad po prostu jakikolwiek wykonany, no może bym tu, no znaczy może, na pewno bym dał tutaj szóstkę, ale no jest to pod nogą. Niżej oceniamy od double upa, który był lepiej wykonany, był nad dwoma osobami i bla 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 bla. Także tutaj yy, lecimy dalej z tym konkursem. dziewięć osiem osiem, no ale w ogóle, że ktoś mu dał dziewiątkę za ten wsad, no nigdy nie będzie dobrze bez oceniania. Bartosz Szwed sto siedemdziesiąt pięć, wzrost zaniżony, bo Bartek ma z metr osiemdziesiąt. Vertical, o Jezu, nawet nie zdążyłem, sto czternaście, Bartek też potrafi skakać koło stu dwudziestu. Piłka na kafie i okej. Windmill z jednej nogi nad dwoma, trzema stojącymi osobami. I teraz warto by się zastanowić, bo dwa konkurencyjne wsady w tej rundzie, no to pomyślcie sobie, był double up i można powiedzieć ta paczka. Nie mamy tutaj push-offa, przy double upie można założyć, że też nie mamy push-offa. Tam mieliśmy pod nogą yy, nad dwoma osobami, tu mieliśmy windmilla nad trzema osobami. Tu brakuje właśnie tych połówek, tu brakuje tych właśnie połówek, ale również oceniłbym to podobnie jak double upa. I śmiem twierdzić, że taki windmill z jednej nogi, calf windmill nad trzema stojącymi osobami jest obecnie na świecie rzadszym wsadem niż double up, którego wykonuje właściwie każdy dunker gdzieś startujący w konkursach. Czy to stu dunkerów w Stanach Zjednoczonych, czy to, czy to Europa, nieważne. Próbujemy nabieg z prawej strony, Grabo za plecami, pierwsza próba, yy, najmocniejsza paka obecnie. Może być oceniona na dziesiątkę, może być oceniona na dziewiątkę. Ja osobiście, gdybym to oceniał, yy, i ja daję te oceny, nie porównujcie mnie teraz yy, do ocen tutaj, ja dałbym dziewiątkę z tego względu, że oczywiście była to najlepsza paka obecnie, pierwsza próba. Yy, jeśli chodzi o jego za, pleca, za plecami, to ja wam powiem, dlaczego ja się tak często czepiam wsadów robionych przez, dajmy na to, yy, może być nawet Grabo, bez różnicy. Grabo opanował technikę łapania piłki w dwie ręce. Zauważcie, że gdy on robi pod nogą, łapie piłkę w dwie ręce i potem wykonuje ruch przy wsadzie. Podobnie robi tutaj przy wsadzie yy, za plecami. Zobaczcie, że wszystkie wsady zaczynają się bardzo podobnie, czyli najpierw jest chwy-, chwyt w dwie ręce i potem jest przełożenie za plecami. Wiele osób, yy, wiele osób, może nie, że wiele osób, ale Wielu dunkerów potrafi te wsady zaczynać jedną ręką, dlatego ten ruch jest taki bardziej obszerny, bardziej płynny i nie wygląda tak, że tak powiem, bardzo podobnie do innych wsadów. dziesięć, dziewięć, dziesięć. Według mnie bardzo w porządku ocenione, nie mam się tutaj co przyczepić. Wsad naprawdę bardzo trudny, jeszcze w pierwszej próbie. Mm, nie ma tutaj co zastanawiać się, był to najlepszy wsad na razie w konkursie, więc ciekawi mnie, czy ktoś tutaj jeszcze będzie w stanie odpowiedzieć i przebić, że tak powiem, tą pakę. Tutaj trzydzieści osób doradzających, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Nie no, zresztą kiedyś słyszałem od pewnego znajomego, że Grabo to FIBA, że generalnie on tam rządzi, yy, jeśli chodzi o wsady. Okej, i Daniel Pap robi, i Daniel Pap robi Skorpiona z narzutu. I teraz, drodzy Państwo, gdyby to było zrobione na takiej kurwie, jak robi to Wadim Miller Podubczenko, Pidubczenko, czyli mocniej, wyżej, no to piłka to jeszcze wyskoczyła z obręczy, co prawda to było, powiedzmy, czysto wsadzone, tylko po prostu wyskoczyła no z siatki. To mógłbym dać za to dziewiątkę, jeśli byłoby to lepiej wykończone. Ale niestety nie jest to wykończenie na tyle mocne, żebym mógł powiedzieć, to było lepsze od za plecami, które widziałem przed chwilą. No po prostu ni chuja. Dałbym tu ósemkę, gdyby były jakieś połówki, no to może osiem i pół, ale ósemka ode mnie. I o dziwo, na razie ten konkurs wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze się zapowiada. Okej, tutaj Bartuś już y, zdradził, co będzie robił i wygląda to na skupa. Chuj dupa, skupa, kamieni kupa, więc zobaczymy sobie. A i bardzo Was zapraszam do komentowania, do bycia aktywnym, do lajkowania. Nie, że tylko oglądniecie film i pójdziecie sobie jeść kanapkę, tylko pomóżcie mi, żeby się ten kanał rozwijał. No i mamy tutaj teraz Bartka Szweda. Jest narzut, będzie jedna noga. Tak jest. I spudłowany skup z jednej nogi. Widać tutaj niestety, że no Bartek Szwed, pomimo tego, że jakby to powiedzieć, nie jest dwadzieścia centymetrów niższy od Grabo, widać, że ma mniejszy zasięg rąk, widać, że jeszcze nieco niżej skacze, może nie z jednej nogi oczywiście, bo z jednej nogi potrafi też mega wysoko skakać, ale brakuje tutaj tego zasięgu pięć centymetrów i pewnie z dziesięć centymetrów zasięgu ręki robi bardzo dużą y, różnicę i widać tutaj, że często wsady u Bartka, pomimo tego, że on absurdalnie wysoko skacze, są kończone po prostu nadgarstkiem lub nieco ponad nadgarstkiem, bez jakiegoś super obłędnego zapasu. No i trzysta sześćdziesiąt teraz z jednej nogi nie skup. Nie wiem, czy to był dobry pomysł yy, zmieniać wsad i zobaczymy, czy zdąży coś zrobić. O kurwa. O kurwa.
Nie wierzę, no to już tak chaotycznie na pełnej piździe. Yy, zrobił skupa z jednej nogi, dobrze wykończył. Nawet wygląda na to, spójrzmy, że ściągnął tą piłkę w miarę wysoka, ściągnął, nawet, nawet dość nisko ściągnął, ale niestety według mnie taki prawdziwy, porządny skup z jednej nogi jest lub powinien być robiony mniej więcej na wprost kosza. Mi się wydaje, że on tu skończył zaraz z, koń- z końcem czasu, mogę się mylić. Trzecia próba, mm, nie jakiś super wysoki, nie jakiś super idealnie dokręcony. osiem. Dalej nie, nie uważam, że był lepszy wsad niż y, za plecami i to jest taki punkt odniesienia, którego będę się na razie trzymał. Idziemy sobie dalej z konkursem. Mam nadzieję, że to nie koniec emocji. Fajnie, że udało mu się ten wsad zrobić, więc zawsze tutaj jeszcze jakaś walka trwa. Najgorzej, jak ktoś tam pudłuje wsad i teraz chyba się wyjaśnia, kto przechodzi do finału. Kto przychodzi do finału? Yy, chyba przychodzi Daniel Pap, tak mi się wydaje, tak? Tak, przechodzi Daniel Pap. Przechodzi Daniel Pap do finału, drugi jest Bartek Szwed. Teraz porównajmy sobie wsady. Daniel, Daniel Pap miał pod nogą oraz Skorpiona, a Bartek Szwed miał windmilla nad trzema osobami, calf windmilla i skupa. Patrząc na to, gdyby tak się zastanowić, to Bartek Szwed miał lepsze wsady. Aczkolwiek no troszkę zawaliła ostatnia próba, że było to w trzeciej. Gdyby to zrobił w pierwszej i dostał te dziewiątki, podejrzewam, żeby po prostu przeszedł i był w finale. No ale tak to jest już przy tych wsadach yy, i nic z tym za wiele nie zrobimy. No ale zobaczymy sobie, czy w ogóle jakąś szansę jest tutaj w stanie nawiązać Daniel Pap. Mm, no, gabaryty i ogólnie ciało naprawdę ma potencjał. Kwestia tylko, czy jest w stanie zwiększyć tą skoczność o te dziesięć centymetrów chociaż, żeby wiele tych wsadów łatwiej był w stanie wykonać. Okej. Skorpion pod nogą. Widziałem już na poprzednim konkursie, gdy to spudłował, że jest w stanie to dociągnąć nad obręcz i nawet mu tam piłka wyskoczyła z obręczy. No innej możliwości tutaj nie ma. Jeśli chce jakąś walkę nawiązać z Grabo, no to musi takie wsady wyciągać. Oj, widać, że dociągnął i jest w stanie. Ja myślę, że Daniel Pap, nie wiem ile ma lat, ale jeśli dodałby yy, naprawdę trochę atletyzmu, yy, sylwetka, yy, góra ciała, dziesięć centymetrów wyskoku, tego atletyzmu, który widzimy u reszty najlepszych dunkerów, no to może być naprawdę groźnym przeciwnikiem tutaj dla wielu osób na tej FIBie, jeśli będzie miał jeszcze możliwość oczywiście pokazywania się na tych FIBach i skakania. Bo ja podkreślam, że każdy z nich y, ma kilkunastokrotne z tych nowych chłopaków kilkunastokrotne albo kilkudziesięciokrotnie mniejsze doświadczenie niż ekipa Dunk Elite, którzy zresztą y, skaczą sobie od x lat na tych konkursach i każde boisko, każde miasto i tak dalej znają na pamięć. Wszystko wiedzą co, gdzie i jak i no doświadczenia po prostu się nie kupi, nie? Można w rok zrobić skoczności bardzo sporo, można naprawdę poprawić technikę, ale doświadczenia się nie kupi, to jest bardzo ważne. No i same zera oczywiście i konkurs można powiedzieć, że tutaj się zakończył. To jest najgorsze, co może być, bo w tym momencie odbiera to całkowicie emocje w tym konkursie. No i Grabo odpala tutaj cztery osoby, pięć osób. Yy... No i dobra. Piłka na głowie, więc będzie push-offik. Podejrzewam, że będzie to windmill nad czterema, pięcioma osobami. No jeszcze kwestia, jak będzie wykonany te, ten windmill. Zaraz sobie y, zobaczymy. Dość daleki nabieg, co nie jest oczywiste u Grabo, bo zazwyczaj on ma bardzo krótki nabieg. I zobaczmy sobie na wykonanie. Wysokość oczywiście absurdalna, głowa na obręczy, ale spójrzmy sobie, czy był jakiś większy push-offik. Jest pchane. Chociaż on dużo nie potrzebuje nawet tego odpychu robić, bo i tak osiąga y, dużą wysokość. Kurwa, będzie mi lepiej myszką. Y, Okej, to nie jest windmill. Można to nazywać jak się chce, no ale to nie jest windmill, to jest piłka po prostu wyciągnięta y, do góry. Wsad nad pięcioma osobami. Jeśli chodzi o ilość osób, zajebiście, odległość jest, lot zajebisty, nogi fajnie rozkraczone, sam ruch tutaj na górze ciała, no słaby, no to po prostu wyciągnięcie takie dwoma rękami do jednej. Mm. Ale co ja bym tu nie dał, czy to będzie osiem czy dziewięć, to już totalnie nie ma tutaj różnicy, mogą sobie dawać nawet yy, dziesiątki, aczkolwiek mm, fajna rzecz i zawsze też o tym mówiłem, by spotęgować efekt tego wsadu wystarczy. Mojemu aparatowi coś ogólnie odpierdala i coś mi przerwał nagrywanie, ale mam nadzieję, że się uda to dokończyć. Więc ogólnie fajnym, że tak powiem, sposobem na zrobienie jeszcze większych ocen jest po prostu nabieganie od strony jury. To optycznie sprawi, że jak oni będą siedzieć niżej, a będą patrzeć na nas przy takim wsadzie, to gdyby patrzyli na ten wsad, co przed chwilą Grabo zrobił, to by mieli wrażenie, że on ma klatkę piersiową nad obręczą. Tak po prostu działa perspektywa. Sam wykorzystywałem to często, nabiegając od strony jury. O i Daniel Pap y, sponiewierał się jak dzika świnia podczas próby double upa nad Bartkiem Szwedem i może nie wiem, nad tatą, nie wiem kto to jest, nie mam pojęcia, ale zaraz się okaże. No i teraz jeden problem jest taki, że według mnie on teraz nie myśli. Dlaczego? Double up był wykonany i to był wykonany w pierwszej próbie, czysto yy, i choćby zrobił ten wsad, to nie dostanie więcej mm, ani tyle samo, co było już wcześniej zrobione, więc ja już bym mógł sobie teraz założyć, że to jest siódemka. Szóstki no bym nie dał, bo szósteczka to jest powiedzmy, że wykonany wsad, absolutne minimum, yy, więc zobaczymy sobie tutaj, czy uda mu się zrobić w ogóle tego double upa, czy daje dupy po całości w finale i niestety nie zobaczymy żadnego wsadu tutaj już od niego. Oj, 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 teraz to już w ogóle brakło wszystkiego. No i finał po prostu, można powiedzieć, beznadziejny. Zdecydowanie myślę, że Bartek Szwed y, ma dużo większy wachlarz wsadów i mógłby tu nawiązać jakąś y, walkę. Mm, no a Daniel Pap, no nie, nie, za dużo chaosu, jeszcze nie ta technika, nie to doświadczenie, nie ten wyskok, nie ten atletyzm, żeby móc tutaj podjąć jakąkolwiek rywalizację. No i patrzcie, jest tyle tych konkursów fibowskich i tak dalej i nic nie jest dalej. Nie ma żadnego rankingu, yy, żadnej punktacji za wygrane konkursy. Nic nie nazywa się eliminacjami do Mistrzostw Świata, które nie istnieją. I tak się po prostu toczy dalej to skakanie na FIBie. To są pokazy nazywane konkursami i jeśli chodzi o tytuły, dalej nic nie są warte. No i ostatnia paka od y, Grabo. I właściwie tutaj odpierdala on na koniec zawsze jakieś mega trudne paki z tego względu... Uuu, za plecami. On to już kiedyś chyba zrobił, tylko nie pamiętam. Tak, on gdzieś to zrobił. Y, on zazwyczaj, to wiesz, wiecie co? To jest najlepszy moment dla Dunkera, gdy wszyscy już popudłowali i on może nawet nie zrobić teraz wsadu i wygra. Może robić pakę, która jest po prostu y, wiralowa. Ale nie zrobił. Zrobił po prostu pompkę z narzutu. Taką, taką normalną, bez odległości, bez... Czystą oczywiście, na pełnej piździe, nie? Ale spójrzmy sobie, no totalnie pion. Yy, totalnie pion. Spójrzmy sobie jeszcze raz. No, nogi mogłyby być inaczej ułożone, podkurczone. Mm, no jest dużo zapasu, dlatego jak jest tyle zapasu, to on powinien w tym momencie do tej pompki lecieć na wprost kosza za tego okręgu i kłaść się w powietrzu jak T D A P. Także to wszystko jest do poprawy. No i drodzy Państwo, chyba jest... Yy, czy oni mają trzy wsady? Mogę Teraz właśnie ja już mówiłem, że już jest po konkursie, a oni chyba mają trzy tutaj wsady. Okej, ten go już tutaj tłumaczy. To fajnie pokazuje właśnie, jak oni kładą piłkę na głowie. W tym momencie, jak on trzyma tak piłkę na głowie, to ręce się blokują. Widzicie, ręce się blokują o łeb. I takie pierdolnięcie w tą głowę daje naprawdę kilkanaście centymetrów w wysokości. Więc zacznijcie trzymać nad głową, w jednej ręce, w dwóch rękach, w jednej ręce wyprostowanej. Róbcie to jak ludzie. Ja wiem, że nikt mnie nie posłucha i nikt tego nie zrobi, bo ważniejsze jest zrobienie wsadu i odhaczenie czegoś tam, ale możecie dla wsadów zrobić jakąś przysługę i jakąś zmianę wprowadzić. Okej, i Daniel Pap dalej próbuje ze swoim skorpionem. Tylko proszę, żeby nie było takiej sytuacji, a czuję, że może być, że on spudłuje trzy wsady w finale. No to jest kurwa niepo-, niepoważne. No wie, wiecie co? No to psuje bardzo, ale to bardzo, bardzo widowisko. Yy, także dobra, także troszkę mogę teraz, okej, mogę usprawiedliwić tamtą pompkę Grabo, że dał po prostu pompkę i już nie próbował innego wsadu, bo zaraz zapewne będzie mógł sobie spróbować jakąś wiralową pakę. Yy, chociaż tam po przymiarkach, gdzie kładł piłkę na głowę, to podejrzewam, że nie wiem, double up łokieć? Tylko czy jest sens już? No ale dobra, zobaczymy zaraz. I chyba ostatnia próba Daniela Papa i mówimy mu papa. Tak jest? Tak jest. I mówimy mu papa. No niestety bardzo źle wyglądał ten finał. Nuda, nic nowego, żadnej y, walki. Y, aż sobie przewinę tutaj troszeczkę w prawo. Y, czyżby Grabo zmienił jednak koncepcję i będzie walił coś y, z narzutu? Tak, zmienił koncepcję i będzie walił coś z narzutu. Chyba pff, też mógł sobie na to pozwolić. trzysta sześćdziesiąt pod dwoma nogami. Y, u niego jest taki problem, ja pamiętam, on ten wsad robił na dolnej, na koszu dwa dziewięćdziesiąt, pamiętam to bardzo dobrze, nabiegał wtedy z lewej strony, tu nabiega trudniej, czyli na wprost kosza, może sobie pozwolić na wiralową pakę, bo konkurs już jest i tak wygrany. On ma problem ogólnie tutaj, no zawsze miał problem z obrotami, też to jest kwestia jego naskoku. Brakuje tutaj tego dokręcenia, brakuje tego dokręcenia. On nawet jak gdzieś zrobił ten wsad, widziałem go gdzieś nagranego, to tam było takie pół obrotu, tak skończone to było bokiem, także brakuje tutaj troszkę tej rotacji. No i na koniec zobaczymy sobie, co zobaczymy. A nic, nic nie zobaczymy już na koniec. No i drodzy Państwo, to jest koniec konkursu. Cieszę się, że byliście dzisiaj tutaj yy, ze mną. Yy, mam nadzieję, że coś ciekawego się dowiedzieliście. Oglądajcie, bądźcie na kanale, obserwujcie TikToka, Instagrama, komentujcie, oznaczajcie mnie w swoich treningach na Instagramie.
Czyli wszystko bez zmian. Dzięki wielkie, idę gotować masę, czas zacząć. Do usłyszenia, do zobaczenia. Elo!